Projekt pod nazwą Rozwój zasobów kulturalnych poprzez prace konserwatorsko-restauratorskie w zabytkowej kolegiacie pod wezwaniem Najświętszej Maryi Panny Królowej Świata w Stargardzie. Projekt został dofinansowany z Programu Operacyjnego Infrastruktura i Środowisko dwa tysiące czternaście do dwa tysiące dwadzieścia w ramach ósmej osi priorytetowej Ochrona dziedzictwa kulturowego i rozwój zasobów kultury. Przedmiotem projektu są remont elewacji zewnętrznej, remont posadzki kolegiaty, remont konserwatorskiego wystroju malarskiego wnętrza, remont wewnętrznej instalacji elektrycznej, iluminacja kolegiaty wraz z terenem przykościelnym, zakup i montaż organów. Wartość projektu to ponad dwadzieścia milionów złotych, dofinansowanie ze środków Unii Europejskiej wynosi ponad siedemnaście milionów złotych.